Cześć, cześć widzowie. Dzisiaj e, z okazji Świąt Wielkanocnych będziemy nagrywać odcinek, jak będziemy szukać właśnie na tym nie za dużym świecie ładnym jajek. No cześć kolego, cześć. Już się witaliśmy. Dobra, trzymajcie kciuki, żebym uzbierała więcej ich niż mój kolega. Dobra, to zaczynamy. Zaczynamy, widzowie. Ja w ogóle nie wiem, gdzie te kurki nam ukryły te jajeczka. O, znalazłam. Ale fajnie, dziękuję kureczko, dziękuję. Mamy je tutaj, o jak i w skrzynkach i jeszcze tak leżą, jak fajnie. Widzowie, dobra. Szukamy sobie, szukamy. O, ale tu jest skrzynek poukrywanych. Ale Oś, jak ci idzie?
Dobrze.
Tak, ile już znalazłeś?
Dopiero jedno.
Mm, to musisz się postarać, bo ja już mam więcej. Musisz dobrze szukać. Gdzie widzowie mogą być te jajeczka? Kurki, no znoście mi te jajeczka. No nie widzę. Cześć, cześć, cześć. Powodzenia, trzymam kciuki za ciebie, żeby tobie też się udało. Patrzcie, widzowie, jest następna, jak fajnie. Pusta? Czyżbym już wcześniej z niej brała, no widzowie, widzicie. Hm. Ciężko mi zapamiętać, z których brałam te jajeczka. Kurki, no żeście nam przygotowali niespodziankę. Patrzcie, jak ona tutaj pływa. Ale dobra, nie zajmujemy się tym, szukamy, szukamy, bo zaraz przegramy nasze poszukiwania. Ile on wygra? Szybko, szybko, szybko. Ile znalazłeś? Ile?
Osiem.
No nie, no widzowie, dlaczego? Przecież na początku go już wyprzedzałam. Nie patrz się na mnie, ty kuro.
Sześć.
Sześć, aha. To i tak więcej niż ja. Widzowie, ja wiem, co się dzieje. On nas wszystkie bierze przed nami. Jak on może być taki szybki? Powiedzcie mi, co ja robię nie tak, bo nie wytrzymam. Tej nie mógł znaleźć. Nie, nie, nie. No. Na szczęście. Wyprzedziłam go, widzicie tam? Tam jest w skale. Szybko musimy tam popłynąć, bo nas wyprzedzi. Idź mi stąd! Ta skrzynka musi być moja. O, ale tutaj mamy wyrodzone jajeczka. Zniosły nam kureczki. Dziękuję, kureczki.
Mam dwa i jeden.
Ale ja już też troszkę, widzowie, ich mam. Później je na koniec policzymy i powiemy wam, kto tutaj wygrał. Pamiętajcie, żeby dawać łapeczki do góry. Przepraszam, krówko, przepraszam. Nie wiem, skąd się tutaj wzięła krowa w ogóle. Bo tutaj mieliśmy mieć same jajeczka i kureczki nasze śliczne. Jak i jak? A ty szukałeś już w domku, tam w środku?
Dobrze. Nie.
Widzowie, no to musimy wejść do domku. Może tam znajdziemy więcej i wygramy tę konkurencję. Szybko, szybko, szybko. Nie zacinaj mi się, lecimy. Gdzie tu jest w ogóle wejście? Jest. Ej, idźmy stąd, odgapiaczu. No co ty robisz? No nie, widzowie. O nie. No i co ty sobie myślisz? Że wygrasz ze mną tak łatwo? Ja się nie poddam. Będę ich szukać.
Aż nie wygram nią, ja muszę wygrać. <gasps> Widzowie, no nie. Spadłam, spadłam, to niemożliwe. Jak ja mam tu, nie, ja, nie, ja muszę szybko szukać, bo jak tak będę skakała, to przecież nic nie znajdę. Na pewno jest tu. Nie, no widzowie, widzicie to. Ten mój kolega jest za szybki. Ej, kolego! Dlaczego ty taki jesteś? Idziemy, widzowie, tam na dół. Na pewno tutaj coś zostawił. Musiał coś przeoczyć. No nie, tu mam pułapkę, to nam niepotrzebna. Nie, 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 my szukamy jajek, nie. A tu? No widzowie. Czemu ja nie mogę wygrać z nim? Tu zobaczymy w pokoju. Może tu jakaś jest. Jest! Jest, mam ją, widzowie, mam. Coraz więcej tu sobie muszę, wiecie, widzowie, wziąć je tutaj. O, żeby było widać, ile ja już mam. Nic tu nie mam. Dobra, później policzymy. Stąd przyszłam, tak? Stąd, dobra, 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 żebyśmy się nie zgubili, bo tu teraz to już będzie kłopot. Dobra, wychodzimy na zewnątrz i będziemy, widzowie, już kończyć naszą konkurencję. Bo ile można zbierać tych jajek? Kto wygra, ten wygra. Zobaczymy. Trzymajcie za mnie kciuki i łapeczki w górę do końca czasu. Może jeszcze coś znajdę. Idziemy zobaczyć, może te kureczki nam coś tutaj przygotowały. No kurki, kurki, miałyście się postarać dla mnie. Albo pewnie ten łobuziak już wszystko zebrał. Ej, ej, gdzie jesteś? Widzę cię. No i co? <gasps> I sprzed nosa nam zabrał, no nie. Dobra, to chodź, chodź, chodź przed dom i będziemy kończyć, dobra? Po drodze jeszcze coś znajdziesz, to możesz zbierać.
Dobra.
Jeszcze jest troszkę czasu. Dobra, chodź, chodź i stop. Już nie ma zbierania i chodź przed dom. Powiemy widzom, ile mamy tych jajeczek i ogłosimy, kto wygrał. No chodź, chodź. Tylko nie oszukuj, nie zbieraj już. No i ile masz? Ja już sprawdzam u siebie, ile ja mam. Ja mam dziewięć. A ty ile masz?
Miałam se, y,
No ile masz, pochwal się.
cztery i jeden.
Ty masz pięć, a widzowie. A ja mam dziewięć. Ile ty mi ich rzucasz? No dobra, i tak dzielnie ci szło, więc brawa dla ciebie. Pomachaj widzom. No tak, przykucaj, cześć. Dziękujemy za oglądanie, hej.